Kochani, jako tekst na Lectio Divina biorę znowu taki właściwie fragment tego wykładu na temat mądrości ukrytej. Mianowicie ta mądrość ukryta ma swoją konkretną treść. I powiedziałbym, najlepiej tą treść ujmuje, wydaje mi się, święty Paweł w liście do Efezjan. Byśmy przeczytali praktycznie rzecz biorąc pierwszy rozdział do drugiego rozdziału, do połowy mniej więcej, do 10 wiersza. Niech będzie błogosławiony Bóg i Ojciec Pana naszego Jezusa Chrystusa. On napełnił nas wszelkim błogosławieństwem duchowym na wyżynach niebieskich w Chrystusie. W Nim bowiem wybrał nas przed założeniem świata, abyśmy byli święci i nieskalani przed Jego obliczem. Z miłości przeznaczył nas dla siebie jako przybranych synów poprzez Jezusa Chrystusa, według upodobania swej woli. Ku chwale majestatu swej łaski, którą obdarzył nas w umiłowanym. W Nim mamy odkupienie przez Jego krew, odpuszczenie występków według bogactwa Jego łaski. Szczodrze ją na nas wylał w postaci wszelkiej mądrości i zrozumienia, przez to, że nam oznajmił tajemnicę swej woli według swego upodobania, które przedtem w Nim powziął dla dokonania pełni czasów, aby wszystko na nowo zjednoczyć w Chrystusie jako głowie, to co w niebiosach i to co na ziemi. W Nim dostąpiliśmy udziału my również, z góry przeznaczeni zamiarem tego, który dokonuje wszystkiego zgodnie z zamysłem swojej woli, byśmy istnieli ku chwale majestatu Jego. My, którzyśmy już przedtem nadzieję złożyli w Chrystusie. W Nim także i wy, usłyszawszy słowo prawdy, dobrą nowinę o waszym zbawieniu, w Nim również, uwierzywszy, zostaliście naznaczeni pieczęcią Ducha Świętego, który był obiecany. On jest zadatkiem naszego dziedzictwa w oczekiwaniu na odkupienie, które nas uczyni własnością Boga ku chwale Jego majestatu. Dziękczynienie i modlitwa o poznanie Chrystusa jako głowy Kościoła, przeto i ja, usłyszawszy o waszej wierze w Pana Jezusa i o miłości względem wszystkich świętych, nie zaprzestaję dziękczynienia, wspominając was w moich modlitwach. Proszę w nich, aby Bóg Pana naszego Jezusa Chrystusa, Ojciec chwały, dał wam ducha mądrości i objawienia w głębszym poznawaniu Jego samego.
Niech da wam światłe oczy serca, byście wiedzieli, czym jest nadzieja, do której On wzywa, czym bogactwo chwały Jego dziedzictwa wśród świętych i czym przeogromna Jego moc względem nas wierzących na podstawie działania Jego potęgi i siły. Wykazał On je, gdy wskrzesił Go z martwych i posadził po swojej prawicy na wyżynach niebieskich, ponad wszelką zwierzchnością i władzą, i mocą, i panowaniem, i ponad wszelkim innym imieniem, wzywanym nie tylko w tym wieku, ale i w przyszłym. I wszystko podał pod Jego stopy, a Jego samego ustanowił nade wszystko głową dla Kościoła, który jest Jego ciałem, pełnią tego, który napełnia wszystko wszelkimi sposobami. I wy byliście umarłymi na skutek waszych występków i grzechów, w których żyliście niegdyś według doczesnego sposobu tego świata, według sposobu władcy mocarstwa powietrza, to jest ducha, który działa teraz w synach buntu. Pośród nich także my wszyscy niegdyś postępowaliśmy według żądz naszego ciała, spełniając zachcianki ciała i myśli zdrożnych. I byliśmy potomstwem z natury zasługującym na gniew, jak i wszyscy inni. A Bóg, będąc bogaty w miłosierdzie, przez wielką swą miłość, jaką nas umiłował, i to nas, umarłych na skutek występków, razem z Chrystusem przywrócił do życia. Łaską bowiem jesteście zbawieni. Razem też wskrzesił, razem posadził na wyżynach niebieskich w Chrystusie Jezusie, aby w nadchodzących wiekach przeogromne bogactwo swej łaski okazać przez dobroć względem nas w Chrystusie Jezusie. Łaską bowiem jesteście zbawieni przez wiarę. A to pochodzi nie od was, lecz jest darem Boga. Nie z uczynków, aby się nikt nie chlupił. Jesteśmy bowiem Jego dziełem, stworzeni w Chrystusie Jezusie do dobrych czynów, które Bóg z góry przygotował, abyśmy je pełnili. Tutaj właśnie na początku tego listu do Efezjan święty Paweł najpełniej narysował ten cały plan, zamysł Bożego zbawienia. W liście do Kolosan mówi tak. Tajemnica ta, się ten odwieczny plan zbawienia, ukryta od wieków i pokoleń, została teraz objawiona Jego świętym, którym Bóg zechciał oznajmić, jakie jest bogactwo chwały tej tajemnicy pośród pogan. Jest nią Chrystus pośród was, nadzieja chwały.
Jest nią Chrystus, nadzieja chwały. Chrystus pośród was. I tutaj proszę zobaczyć, jak konsekwentnie cała, powiedziałbym, metafizyka istnienia to jest metafizyka spotkania, można powiedzieć metafizyka miłości, która się objawia właśnie przez osobową więź, przez miłość. I cały ten zamysł Boży jest tutaj pięknie narysowany. Zacznijmy to jeszcze raz po kolei. Niech będzie błogosławiony Bóg i Ojciec Pana naszego Jezusa Chrystusa. No, zwykle psalmy czy inne teksty zaczynają się od takiego błogosławieństwa, także listy. I tutaj mamy do czynienia z listów. On, czyli Bóg i Ojciec Pana naszego Jezusa Chrystusa, napełnił nas wszelkim błogosławieństwem duchowym na wyżynach niebieskich w Chrystusie. Przede wszystkim proszę zobaczyć, że to napełnienie nas błogosławieństwem, czy udzielenie nam błogosławieństwa odnosi się do wyżyn niebieskich, ale nie na ziemi. On nas napełnił wszelkim błogosławieństwem duchowym na wyżynach niebieskich, nie na ziemi, ale tam, w Chrystusie. Wszystko, jak tu będziemy widzieli, realizuje się przez Chrystusa. Ja na końcu konferencji ostatniej zwróciłem uwagę na to, że ta mądrość Boża, jej pełnia znajduje się w osobie Jezusa Chrystusa, znaczy w tym odwiecznym Logosie, który Bóg zrodził przed wszystkim, który jest jednocześnie całkowitym odblaskiem Jego chwały, Jego samego, Jego pełnym obrazem, ikoną. I teraz właśnie w tym, który jest tą mądrością i umiejętnością dla nas od Boga, my uzyskujemy to błogosławieństwo na wyżynach niebieskich. W Nim bowiem wybrał nas przed założeniem świata, abyśmy byli święci i nieskalani przed Jego obliczem. Ten zamysł Boży odnosi się do sytuacji jeszcze sprzed stworzenia. Zanim Bóg stworzył cokolwiek, już powziął taki zamysł. I to jest przedziwne. To jest, proszę zobaczyć, taka absolutnie kosmiczna wizja stworzenia świata, ale przede wszystkim kosmiczna wizja człowieka w świecie, obejmująca no właśnie całość. Człowiek jest nie tylko w centrum tego stworzenia, jest jakąś taką centralną postacią, ale też jest jakby celem, głównym zamysłem tego świata. To się w ogóle w głowie nie mieści.
Tylko, kochani, żeby było dowcipne, to się okazuje, że dzisiaj, jeżeli weźmiemy te wszystkie koncepcje kosmologiczne, które się dzisiaj pojawiają na podstawie nauk, to zdumiewające jest to, co się nazywa w tych różnych refleksjach kosmologicznych, zdumiewające są te koincydencje antropiczne, tak się to nazywa, czyli to są takie zbieżności związane z tym, że ten świat jest tak stworzony, można by powiedzieć, żeby był możliwy człowiek. I precyzja, z jaką są wybrane pewne stałe fizyczne, które rozstrzygają o prawach fizyki, czyli prawach natury, są tak niesamowicie precyzyjnie wybrane, że gdyby tylko troszeczkę to zmienić, nie ma możliwości, żeby zaistniał człowiek, przynajmniej w tym kontekście, jakim my coś wiemy o życiu człowieka i warunkach, żeby w ogóle on istniał w sensie biologicznym i tak dalej. Jest taka niesamowita zbieżność, tak niesamowicie precyzyjnie wybrane dane, że po prostu się w głowie nie mieści, naprawdę. Ale mimo wszystko wielu uważa, że to jest przypadek, że istnieje. To jest też takie przedziwne w tym wszystkim, ale to według mnie harmonizuje z tym, co tutaj jest napisane. Nie? W nim bowiem wybrał, w nim, czyli w Chrystusie, wybrał nas w Chrystusie, w tej Bożej mądrości, w tym odwiecznym Logosie, wybrał nas przed założeniem świata, abyśmy byli święci i nieskalani przed Jego obliczem. Z miłości przeznaczył nas dla siebie jako przybranych synów poprzez Jezusa Chrystusa według upodobania swej woli. W Biblii Tysiąclecia jest według postanowienia. Natomiast tam jest eudokia, greckie słowo, które bardziej odpowiada właśnie temu upodobaniu. Bo takie było upodobanie Jego woli. Tak mu się to podobało. Tak chciał, żeby tak było, bo to mu się wydało piękne, ładne. Ku chwale majestatu swej łaski, którą obdarzył nas w umiłowanym. Ku chwale majestatu swej łaski. Bóg się pojawia jako ten, kto jest takim dobrym ojcem, który stwarza nas i jakby raduje go właśnie to, że te dzieci, które się rodzą, dorastają i stają się właśnie w pełni dojrzałymi Jego dziećmi poprzez tą odwieczną mądrość, którą jest Chrystus, którą nas obdarzył w umiłowanym. W Nim mamy odkupienie, znowu w Nim, czyli w Chrystusie, W tej odwiecznej mądrości mamy odkupienie przez Jego krew, odpuszczenie występków według bogactwa Jego łaski. Tutaj tego święty Paweł nie rozpisuje, ale tu chodzi o śmierć na krzyżu. Umiłowawszy swoich do końca ich umiłował. I to jest śmierć dramatyczna. Proszę zobaczyć, że tutaj trzeba przyjrzeć się tej modlitwie Jezusa w Ogrójcu. Nie? Ojcze, jeżeli to możliwe, oddal ode mnie ten kielich, ale nie to, co ja, lecz to, co Ty chcesz, niech się stanie. Jeżeli to możliwe, oddal ten kielich. On przeżywa całą rzeczywistość jako człowiek. Tyle, że bez tego zaciemnienia, jakie jest skutkiem tego grzechu pierworodnego, tej tajemnicy nieprawości. Ale jako człowiek to przeżywa. I w związku z tym jest cała niepewność związana ze śmiercią, z tym, co po śmierci. On oczywiście ma intuicję, ma wyczucie, ma przekonanie, ale to wszystko jest z jednej strony, my też wchodząc w śmierć możemy mieć przekonanie, że idziemy do domu Ojca, ale jednak ten strach przed śmiercią, ta niepewność jakaś nas będzie ścigać w tym wszystkim. Jest potrzebny jakiś taki właśnie skok zawierzenia. Nie to, co ja, lecz to, co Ty chcesz, niech się stanie. Kompletne zawierzenie to jest przeciwieństwo temu zwątpieniu, które było przy drzewie rajskim. Tam, gdzie człowiek zwątpił w absolutną, bezinteresowną miłość Boga. Tutaj Chrystus jako człowiek, czyli też w imieniu człowieka, podejmuje to zaufanie do tej myśli Ojca. To podejmuje. Szczodrze ją na nas wylał, tą łaskę, w postaci wszelkiej mądrości i zrozumienia, przez to, że nam oznajmił tajemnicę swojej woli, według swego upodobania, które przedtem w nim powziął dla dokonania pełni czasów. W nim, czyli znowu w Chrystusie, który jest odwieczną mądrością, Logosem Bożym. Oznajmił nam tą tajemnicę swojej woli, czyli ten swój zamysł, który miał od początku. On został nam objawiony, tak w liście do Kolosan pisze, nie? Tajemnica ta ukryta od wieków i pokoleń została teraz objawiona Jego świętym, którym Bóg zechciał oznajmić, jakie jest bogactwo chwały tej tajemnicy pośród pogan. Jest nią Chrystus, pośród was nadzieja chwały. On objawił nam tą swoją wolę, ten swój zamysł według swego upodobania, tak chciał, które przedtem w nim, w Chrystusie, w mądrości swojej powziął dla dokonania pełni czasów, aby wszystko na nowo zjednoczyć w Chrystusie jako głowie, to co w niebiosach i to co na ziemi. Widać ten grzech, tajemnica nieprawości, to jest pęknięcie, które sięga samego nieba, czyli chodzi o istoty Niebieskie, czyli właściwie aniołów. Nie? Czyli to, co się w człowieku objawia jako tajemnica nieprawości, jest elementem tej tajemnicy nieprawości, która rozdziela cały świat. Aby wszystko na nowo zjednoczyć w Chrystusie, w tej odwiecznej mądrości, w której wszystko zostało stworzone, jako głowie, to co w niebiosach i to co na ziemi. W Nim, znowu w Chrystusie, dostąpiliśmy udziału my również, z góry przeznaczeni zamiarem tego, który dokonuje wszystkiego zgodnie z zamysłem swojej woli, byśmy istnieli ku chwale Jego majestatu. My, którzyśmy już przedtem nadzieję złożyli w Chrystusie. Święty Paweł tutaj w tej chwili mówi my, którzyśmy uwierzyli już, przyjęliśmy Go jako swojego Zbawiciela. My byliśmy z góry przeznaczeni do tego. Bóg zresztą o świętym Pawle powiedział temu Ananiaszowi w Damaszku, że ja go wybrałem na to, żeby poszedł głosić Ewangelię wśród pogan. Ja go wybrałem. To wybranie. Święty Paweł sobie zdawał sprawę z tego, że Bóg go wybrał na tego głosiciela Ewangelii wśród pogan. I to do tego odnosi się. Właściwie każdy z nas jest w tym wybranym. Ale stwarzając nas wolnymi, nie determinuje nas niejako mechanicznie, ale zawsze tylko zaprasza. I my musimy to podjąć, zgodzić się z tym, podjąć to. W nim także i wy, usłyszawszy słowo prawdy, dobrą nowinę o waszym zbawieniu. Ta dobra nowina to jest nowina o zbawieniu, a właściwie o Bogu, który ma w sobie taką miłość, że oddał swojego Syna po to, abyśmy osiągnęli zbawienie. Nie na siłę, ale poprzez miłość. Jan Paweł II kiedyś tak bardzo ładnie powiedział, miłość przyzywa miłość. Po to, żebyśmy odpowiedzieli miłością na miłość, którą rozpoznaliśmy. Taką determinację Boga w Jego miłości do nas. W Nim również, znowu w Nim, w Chrystusie. Wszystko, proszę zobaczyć, dzieje się w Chrystusie. Przez Chrystusa. W Nim również uwierzywszy, zostaliście naznaczeni pieczęcią Ducha Świętego, który był obiecany. Czyli tym Duchem, który doprowadza nas do całej prawdy. On jest zadatkiem naszego dziedzictwa w oczekiwaniu na odkupienie, które nas uczyni własnością Boga ku chwale Jego majestatu. Mamy już zadatek, to co jest właściwie najistotniejsze, mianowicie tego samego Ducha, który jest Duchem Boga i Duchem Jego Syna. Mając ten zadatek, oczekujemy na wypełnienie się tego planu Bożego do końca. Przeto ja usłyszałem o waszej wierze w Pana Jezusa i o miłości względem wszystkich świętych.
Nie zaprzestaję dziękczynienia, wspominając was w moich modlitwach. Proszę w nich, aby Bóg Pana naszego Jezusa Chrystusa, Ojciec chwały, dał wam ducha mądrości i objawienia w głębszym poznawaniu Jego samego. Niech da wam światłe oczy serca, abyście wiedzieli, czym jest nadzieja, do której On wzywa, czym bogactwo chwały Jego dziedzictwa wśród świętych i czym przeogromna Jego moc względem nas wierzących, na podstawie działania Jego potęgi i siły. To jest modlitwa świętego Pawła za tych, do których on pisze, czyli do Efezjan w tym momencie. Wykazał On je, potęgę i siłę, gdy wskrzesił go z martwych i posadził po swojej prawicy na wyżynach niebieskich, ponad wszelką zwierzchnością i władzą i mocą i panowaniem, ponad wszelkim innym imieniem, wzywanym nie tylko w tym wieku, ale i w przyszłym. Posadził go po swojej prawicy. On oczywiście jako odwieczna mądrość, Logos, był synem Ojca, miał udział w komunii z Ojcem i był Bogiem. Nic nadzwyczajnego się nie stało, że Logos trafił na swoje właściwe miejsce. Natomiast stało się nadzwyczajne to, że on w tej unii hipostatycznej, jak to w teologii się mówi, z człowieczeństwem, czyli jako człowiek zasiadł po prawicy Ojca. Jako Bóg i człowiek, jako taki zasiada po prawicy Ojca. I to jest zdumiewające. Tutaj trzeba to odczytać w tym zdaniu. On napełnił nas wszelkim błogosławieństwem duchowym na wyżynach niebieskich w Chrystusie. W Chrystusie my wszyscy mamy udział w tym zasiadaniu po prawicy Boga. To jest niesamowite w ogóle, to jest jakiś kosmos właśnie. Absolutny kosmos. I właściwie On po to przyszedł na świat, żeby się dokonało to wywyższenie nasze. Żeby się ten plan Boży zrealizował. Ten zamysł odwieczny, że wybrał nas przed założeniem świata. Nas wybrał, nas głupich takich po prostu cymbałów, wybrał przed założeniem świata. No przecież to się w głowie nie mieści. I posadził po swojej prawicy na wyżynach niebieskich, ponad wszelką zwierzchnością, władzą, mocą i panowaniem. To są określenia chórów anielskich, tych istot duchowych. Bo samo pojęcie anioł to jest tyle, co posłany, to tak jak herold. Nie? I heroldem może być różny, może być szlachcic, może być zwykły żołnierz, wszystko jedno. To nie określa istoty, tylko określa funkcję, z jaką człowiek posłany. Aniołem może być też człowiek. Tak, powiedzmy, Ananiasz poszedł do Pawła, do Szawła, Szawle, bracie i tak dalej. On był posłany przez Boga, czyli był, no, można powiedzieć, aniołem. My zwykle słowo anioł używamy do tych istot niebieskich. Tutaj są wymienione właśnie zwierzchności, władze, moce i panowania. To są te duchowe istoty osobowe.
które są o wiele potężniejsze, wspanialsze i tak dalej od nas. One są różne, które są w tym naszym doczesnym życiu, one są o wiele potężniejsze, wspanialsze od nas. Ale On posadził Chrystusa jako człowieka i Boga powyżej tego wszystkiego. I teraz na przykład jak my mówimy, że Matka Boża została w niebo wzięta i właśnie zasiada na tronie, jest królową aniołów, to znaczy chodzi o to dokładnie, że jest posadzona wyżej niż te zwierzchności, moce, władze i panowanie. Nie? I ponad wszelkim innym imieniem, wzywanym nie tylko w tym wieku, ale i w przyszłym. Czyli to wszystko, co by było na świecie, miało jakieś imię w Biblii, oznacza istotę tego, kto nosi to imię. Na przykład istotą Jezusa z Nazaretu, ta istota Jego zawiera właśnie w imieniu Jehoszua, Jezus. Jehoszua to jest Jahwe zbawia. Bóg zbawia. I to jest dokładnie to, co On miał do wypełnienia na ziemi. Nie przyszedłem po to, żeby sądzić, ale żeby zbawić. Taka jest moja misja, taki jest sens, taka jest istota mojego bycia tu na ziemi. Więc ponad wszelkim imieniem istniejącym, no można powiedzieć, we wszechświecie, jakikolwiek, wzywanym nie tylko w tym wieku, ale i w przyszłym. Czyli nie tylko w tym istnieniu tego świata w wymiarze doczesnym, ale też w przyszłym, czyli w tym nowym stworzeniu. I wszystko podał pod jego stopy, Chrystusa, Boga i człowieka. A jego samego ustanowił nade wszystko głową dla Kościoła, który jest jego ciałem, pełnią tego, który napełnia wszystko wszelkimi sposobami. No właśnie, a jego uczynił głową Kościoła. I w tym momencie Kościół tutaj ma ten wymiar znowu kosmiczny. To przekracza jakieś takie nasze wyobrażenia. Jest jakaś kosmiczne powołanie człowieka i to w tym wymiarze wspólnoty uczniów Chrystusa, czyli Kościoła, którzy przez to mają mieć udział w zbawieniu całego świata. To się po prostu w głowie nie mieści. Pełnią tego, który napełnia wszystko wszelkimi sposobami. I teraz drugi rozdział. I wy byliście umarli na skutek waszych występków i grzechów, w których żyliście niegdyś według doczesnego sposobu tego świata, według mądrości tego świata, czy głupoty tego świata, powiedzmy wprost, według sposobu władcy mocarstwa powietrza, to jest ducha, który działa teraz w synach buntu, czyli szatan jest władcą tego świata, Pan Jezus wyraźnie mówi, on jest panem tego świata. Według jego upodobania, który steruje, który nami manipuluje jak marionetkami.
I tańczymy w rytmie jego zagrań. My na tyle głupi jesteśmy, że jesteśmy pociągani tymi wszystkimi sznurkami namiętności czy upodobań tego świata. To samo odnosi się do wewnętrznych upodobań, do przekonań, do mentalności, do mniemań, do osądów i tak dalej, do wszystkiego tego, co ma już wymiar o wiele głębszy. I co staje się ludzkim pragnieniem, potrzebą i tak dalej. I tym wszystkim ludzie są sterowani jak marionetki. Według sposobu władcy mocarstwa powietrza, to jest ducha, który działa teraz w synach buntu. Pośród nich także my wszyscy niegdyś postępowaliśmy według żądz naszego ciała, spełniając zachcianki ciała i myśli zdrożnych. Przypominam, że święty Paweł ciało rozumie trochę inaczej niż my. Ciało to nie jest nasza fizyczność i zmysłowość. Ciało to jesteśmy my w tym społeczeństwie. I tańczymy tak, jak nam grają, tacy czy inni. I robią z nas idiotów na różny sposób, w związku z gustami, w związku z wyborami jakimiś, z filozofią, ideologią polityczną, religijną. To jest ciało. I byliśmy potomstwem z natury zasługującym na gniew, jak i wszyscy inni. A Bóg, będąc bogaty w miłosierdzie, przez wielką swoją miłość, jaką nas umiłował, i to nas, umarłych na skutek występków, razem z Chrystusem przywrócił nas do życia. Łaską bowiem jesteście zbawieni. Razem też wskrzesił, razem posadził na wyżynach niebieskich w Chrystusie Jezusie. Na wyżynach niebieskich, po prawicy Ojca. Szaleństwo Boga, no szaleństwo, no. Aby w nadchodzących wiekach przeogromne bogactwo swej łaski okazać przez dobroć względem nas w Chrystusie Jezusie. Łaską bowiem jesteście zbawieni przez wiarę. Tutaj chciałem zwrócić uwagę nas wszystkich. Także tych cymbałów, jeżeli myśmy cokolwiek zrozumieli, załóżmy, żeśmy zrozumieli coś. Niewiele, ale coś, nie? Ale widzimy tych idiotów, którzy nic nie rozumieją. To trzeba pamiętać, że my jesteśmy ich braćmi i siostrami. I my nie jesteśmy lepsi od nich, tylko akurat się tak zdarzyło, że nam coś zaświtało. No. Dzięki łasce Bożej. Łaską jesteście zbawieni. Też razem też wskrzesił, razem posadził na wyżynach niebieskich w Chrystusie Jezusie, aby w nadchodzących wiekach przeogromne bogactwo swej łaski okazać poprzez dobroć względem nas w Chrystusie Jezusie. Znowu w Nim. Łaską bowiem jesteście zbawieni przez wiarę. A to nie pochodzi od was. To nie jest wasza zasługa. To jest łaska, lecz darem Boga. Nie z uczynków, aby się nikt nie chlubił. Nie jesteśmy tacy genialni, że myśmy akurat do tego doszli, a tamci nie doszli. Nie z naszej genialności, tylko z łaski, z absolutnego daru. Jesteśmy bowiem Jego dziełem, Tu jest bardzo ładne słowo po grecku. Poema. Poema to jest dzieło, ale to jest poemat. Dzieło literackie. Jesteśmy jego poematem. Stworzonym w Chrystusie Jezusie. Do dobrych czynów, które Bóg z góry przygotował, byśmy je pełnili. Bóg przygotował dla nas jakieś dzieła, które mamy pełnić. I oczekuje, żebyśmy to zrobili. Oczywiście nie sami. Dzięki Jego łasce, przez Chrystusa i w Nim. No i właśnie kajmy są, kochani.